I ruszyli. No ładnie złapał start Largo Forte. Troszeczkę się tu konie rozsypały, stawka się rozsypała po starcie. Tempo nie jest specjalnie ostre, ale prowadzi Largo Forte. Na drugiej pozycji Greyberry. Na trzeciej to jest chyba Snowstorm. Tak jest, Snowstorm na trzeciej pozycji. Stawkę zamyka Billy Brady. Tym razem jest prowadzona na finisz, bo ona zwykle prowadzi od startu. Ale prowadzi drugi koń z jej stajni, czyli Largo Forte. Na drugiej pozycji Greyberry, to jest czołówka, tam się przekładają i poszedł teraz Invisible Gunner. Na trzeciej pozycji, na czwartej galopuje Snowstorm. Dalej w mocnym posyle tam galopuje Bint Marshall, Bint Marshall, tysiąc trzysta metrów do celownika. Nic się nie zmienia, cały czas Largo Forte przez Greyberry. Ta para na trzeciej pozycji Invisible Gunner, na czwartej przy wewnętrznej Snowstorm, tam jest w czołówce również Bint Marshall, za nimi plasuje się Pilecki, no i stawkę zamyka Billy Brady. Tam dalej przy kanacie jest Tebinio. Patrzę, gdzie jest ta turecka klacz, ona też gdzieś dalej. Na razie Largo Forte, to jest wszystko przed wyjściem na prostą, za nim Greyberry. Largo Forte, Greyberry i Largo Forte wyprowadzi na prostą, tam ładnie przy kanacie zyskał Snorm, Snowstorm. I za chwilę Snowstorm będzie atakował Largo Forte. Jeszcze Greyberry też jest w walce, tymczasem tutaj polem próbuje rozpocząć finisz Show Me Your Heaven. Do celownika jeszcze trzysta metrów i Snowstorm obejmuje prowadzenie. Zdecydowanie polem tam finiszuje ładnie Billy Brady, ale Snowstorm utrzymuje prowadzenie jeszcze pięćdziesiąt metrów do celownika. On nie przegra tego wyścigu, o drugie miejsce walka, ale tam ładnie finiszuje Billy Brady, ona będzie druga, trzeci Largo Forte, a czwarta Bint Marshall.